Bo Dubaj też jakoś całkowicie lockdown. Natomiast no, rzuciliśmy się, że jakoś to będzie ze względu właśnie na to, że my nie byliśmy jakimiś niszowymi liniami lotniczymi, tylko pracowaliśmy dla największych linii na świecie i wydawało nam się, że no, może nie, że pandemia nas nie dotyczy, ale że jeżeli ktoś ma przetrwać,
Halo?
No halo, co tam?
Czego ty nie śpisz?
Czemu nie śpisz?
No, martwi się tam u was.
A, no nie dzwoniłyśmy, bo myślałyśmy, że śpisz. No wracamy, już jesteśmy jakoś w połowie drogi, nie?
No tak będzie.
No i co tam
No. No, zrobił USG. Okazuje się, że pęcherzyki są jeszcze małe, po 10 mm. Endometrium w związku z tym też nie jest za grube, ale mówi, że to na tym etapie ok. No i we wtorek na 9:50 mówiłam?
Aha.
Jakoś tak.
Nie wiem. No rano, musimy bardzo wcześnie wyjechać.
No. No, także dalej te same leki i tyle.
Ale jakoś pozytywnie.
I
Znaczy,
rokowanie okej, tak?
Tak.
nawet był dzisiaj, powiem Ci szczerze, rozmowny. Taki w dobrym humorze.
I martwiący, znaczy się martwiący.
Zawsze rozmawiamy o tym, znaczy zawsze rozmawiamy.
O drodze.
Ciężko było nazwać to wcześniej rozmową, ale dzisiaj to nawet taka dłuższa wymiana zdań.
Okej, dobra.
Że ta droga jest bardzo fajna teraz.
I to i ten wtorek to już generalnie już jest transfer, tak? Bo teraz okej.
Nie. We wtorek USG kolejne i jeżeli endometrium urośnie tam do... Jeszcze raz musi być takie grube, jak jest teraz. Jeżeli urośnie endometrium do
Aha.
To zmiana leków i szykowanie do transferu.
odpowiedniego, to zmiana leków. Tak.
A jeżeli nie, to jeszcze raz te drogie zaszczyki, które te za 700 zł.
No. No.
Mm.
Ale to już tam, no trzeba być dobrej myśli.
No,
Muszę zjeść więcej migdałów ponoć.
dobra, na razie.
No.
Lodów i frytek z McDonalda.
No dobra, na razie.
Słuchaj, jak potem z samochodem?
No.
Bo my nie możemy przecież prosto z hali pojechać z zamknięcia, bo przecież samochód jest na hali.
No to ja myślałem, że weźmiecie busa i przyjdziecie razem.
Teraz.
Od razu, no.
No jak busa mam wziąć?
O, ty pojedziesz busem, a ja lambrą.
No. Przecież kluczyk jest na hali.
A, to nie głupie.
Ja busem nie jechałam 8000 lat.
A ty robiłaś prawo jazdy na dinozaurze?
Tak.
No dobra, możemy tak zrobić.
No ale naprawdę, ja jakiś mam pokój.
No to przyjedźcie i pojedziemy po busa na
Dobra, przyjedziemy.
Szybciej. No.
No dobra, jedziemy do domu bezpośrednio.
Tak.
A ja ci mówiłam, że te biustonosze z Lidla, co kupiłam wtedy, są biustonosze do karmienia?
Co ty?
No.
Odpinają się?
No. Skumałam się dopiero, jak do domu przyszłyśmy.
To dobrze.
To był jedyny <laughs> rozmiar, który był dobry. I wiesz co? Bardzo mnie denerwuje w biustonoszach to, że w większości są z odpinanymi ramionczkami. Te ramionczka potem się wywijają, gubią się.
To ja mało teraz mam z odpinanymi.
No bo ty masz takie nieusztywniane. A w większości takie, jak ja kupowałam, to były właśnie z odpinanymi ramionczkami. A te do karmienia właśnie są z odpinanymi miseczkami, <laughs> a nie ramionczkami. Ale miseczki nie zgubisz. No, także los tak chciał.
Będzie bat, to i koń się znajdzie.
Tak jak to dziadek mawiał. Co on wtedy wózek przyniósł?
Nic nie przyniósł.
A, powiedział.
On powiedział, że kolega tam, co pracował jako stróż na zmianie, jego córka mieszkała w RFN-ie.
No.
I przywiozła mu właśnie wózek
Ale po co mu?
do sprzedania, żeby zarobić.
A, myślałam, że... No i?
No i wózek i dwa worki ciuchów RFN-owskich
Z zachodu.
z zachodu, dla niemowlaka, za dobrą cenę.
No.
No i żeby to kupić. Krzysiu, a po co ci wózeczek? No nie dla mnie, dla Eli. Ja zbaraniałam, wiesz, głupio mi się zrobiło. A po co Eli wózek, jak nie jest w ciąży?
Dobrze, że nie wygonili. Dobrze, że dziadek cię nie wygonił z ojcem od razu do drugiego pokoju, że on już to kupił i do roboty.
Ale okazało się, że za 2 tygodnie, <laughs> ale już nie było. <laughs> Sprzedał szybko, bo to naprawdę było intratne, wiesz, wtedy.
No i po jakim czasie byłaś w ciąży?
Krótko, no bo to było po zaręczynach przecież. Po zaręczynach, jak się 1 listopada urodziłaś.
No. Czyli zrobiliście mnie w noc pozaręczynową?
<laughs> To jakoś... Nie no, trochę tam, wiesz, bo już było wszystko przecież, wiesz, świniaki kupione, no to...
No dobra, mamo, no ale skoro ja się urodziłam 10 dni po terminie, a wy się zaręczyliście 16 stycznia, no to...
No.
No to tak.
A wszystko już było zarezerwowane i świnie i kurczaki kupione. Czyli nie można było...
No.
No wiesz, no tam pierwsze, to nie było tak jak w tej chwili, że szło się do apteki i się test kupowało. Ja musiałam się zarejestrować do lekarza.
No to tak jak na Islandii. Że na Islandii sikniesz na test, że nie zrobisz, znaczy zrobisz z krwi, ale musisz czekać tydzień na wynik. No ja po znajomości to pewnie miałabym szybciej.
No ale testu nie kupi się w aptece?
No kupisz, no test zrobisz, ale tak, żeby pójść do lekarza, tutaj pójdziesz z dnia na dzień, a tam nie pójdziesz do lekarza, tylko do położnej, która zrobi ci tak na pierwsze chyba darmowe USG jest dopiero w 10 albo w 12 tygodniu ciąży. A za takie, żeby potwierdzić, no to tam się płaci ileś tam. No to kiedy się dowiedziałaś?
To ja nie pamiętam, w jakim odstępie tam poszłam do tego <coughs> ginekologa teraz już. No ale no wiesz, bo do tego też prywatnie do Wity poszliśmy. Do tego felsztyńskiego biskupi. Ty bocian? Sokołów.
Sokołów. Ktoś głupi przyjdzie. A i nie musiałam dzisiaj robić żadnych badań z krwi.
O, to dobrze.
No, powiem ci, że mój portfel też się ucieszył.
Dzisiaj, jutro, poniedziałek, wtorek. Zaczęłam brać wtorek, środa, czwartek, piątek. Czyli jedno opakowanie tego Puregonu, zastrzyki, starcza na 8 dni. Mam nadzieję, że już nie będzie trzeba kupować kolejnego.
A w lodówce tam jeszcze był jeden, tak?
Nie. To są inne. Jeszcze muszę zrobić przegląd. Tam były igły z poprzedniej stymulacji. Podejrzewamy z Martą, że McDonald's wkradł się na taką grupę o in vitro, bo na jednej grupie dziewczyny po transferze zawsze jadą na frytki z McDonalda. Mogą być tylko z McDonalda. I to ponoć pomaga do zagnieżdżenia. A zapytane, w jaki sposób ma to pomagać, w sumie nie wiedzą. Ale tak się utarło, więc stwierdziłyśmy z Martą, że po prostu McDonald's sobie robi reklamę.
Czyli podpłaca.
Mhm. A ja wymyśliłam, że na rośnięciu endometrium lody z McDonalda są. Myślę, że McDonald's wejdzie ze mną w współpracę.
No to najpierw, wiesz, negocjuj.
Warunki?
Tak.
A wiesz co, bo <clears throat> to są takie chrupki.
No.
I czekolada. Czekolada jest zdrowa, bo warzywo. A te chrupki to takie jak musli.
Tak.
Więc zdrowe.
No.
A śmietana, mleko? Samo zdrowie. Ej, gorąco jest.
No przecież już patrz, prawie, że ogrzewa ten. No. Już nawet okno chciałam. Tak samo, no, słońca się nagrzewa. Jeszcze.